Siemanko, siemanko, Irokez z tej strony, dzisiaj ze mną Dominik. Porozmawiamy trochę o detoksykacji, trochę o tym, jak to ma wpływ na nasze pojmowanie, postrzeganie świata, na świadomość, bo te tematy są wszystkie powiązane.
No wszystko jest połączone, nie? Jakoś dziwnym trafem tak wszystko jest połączone. Jak coraz częściej zaczynamy coś robić ze sobą albo coś testujemy, otwieramy się na jakieś różne rzeczy, nie? Nazwijmy to rzeczy, czy tam coś, co przychodzi. Czasami coś przychodzi do nas, my na początku stawiamy jakiś tam opór temu, bo po co, co mi tu opowiada, że jakieś, nie wiem, witaminy, czy jakieś inne rzeczy, czy coś tam będę brał, czy coś będę kleił, czy cokolwiek będę robił ze sobą, czy nawet jakieś ćwiczenia, czy jakieś inne rzeczy, no to może się uruchomić coś takiego, bo wiecie jak to jest, jak czujemy, to jest fajnie, ale czasami ktoś może po prostu spojrzeć na to, że on musi to zrozumieć. No i wtedy wiemy, że załącza się też rozum. To też nie jest najgorzej, bo okej, każdy ma prawo do tego, żeby z niego korzystać, czyli uruchamia się jakaś blokada, ale w momencie, kiedy się otworzymy, to możemy zobaczyć troszeczkę inną perspektywę i dać temu trochę czasu i zobaczyć, gdzie nas to zaprowadzi, nie? I jak to jest u ciebie? Jak to w ogóle, bo ty też zaczynałeś kiedyś coś, różne rzeczy robić, nie, Arek?
No dokładnie, no słuchaj, no tutaj, no ty jesteś fachowcem od plastrów, ja jestem fachowcem od suplementacji, więc mogę powiedzieć, jak ja wystartowałem, jak przeprowadziłem detoksykację organizmu. Inaczej, przed tym, zanim to zrobiłem, beton. Stary, totalnie beton, nie zmienię się, jestem jaki jestem, koniec.
Aha.
Ja naprawdę miałem takie betonowe podejście, natomiast co się okazało? Gdy zacząłem właśnie przeprowadzać proces detoksykacji, gdy zacząłem się odkwaszać, nagle okazało się, że mówię, ja cię kręcę, to ciało się zmieniło, wszystko się poprawiło, moje postrzeganie i widzenie świata zaczęło się zmieniać, ale radykalnie. Czyli chodzi o to, spójrz teraz ja na ludzi, tak? Jesteśmy w mieście, w Warszawie, ciężka energia, wow, naprawdę, ja tam wolę las, no ale trudno, no tak tym razem wyszło.
Mhm.
Ludzie tutaj w blokach, w mieszkaniach, w wieżowcach są bombardowani poprzez spaliny, są bombardowani poprzez wodę, którą piją, toksyny w jedzeniu, nie jedzeniu, to oni siedzą i są po prostu zahipnotyzowani, ich mózgi nie działają prawidłowo, bo nie ma takiej opcji. I teraz ja zwróciłem uwagę, że poprzez właśnie zadbanie o ciało, wywalenie tych po prostu toksyn, zaczynamy inaczej myśleć, inaczej postrzegać, a potem się włączają kolejne funkcje świadomościowe.
No, to jest dobre, co powiedziałeś. Powiem ci w ogóle fajnie, że zacząłeś. Ja plastrami, ty tam suplementacją, etc. Ale to można współistnieć, współpracować się okazuje jednak, nie?
No przecież nagrywamy, no to jak nie?
To też jest bardzo istotne. <laughs> No, można pić wodę, ale fajnie, że poruszyłeś ten temat generalnie, że wzrasta gdzieś tam świadomość. Ja myślę, że ona też cię budzi i coś nas wypiera i powoduje to, że próbujemy, szukamy, otwieramy się na nowe rzeczy, które tak naprawdę, ja tak powiem ci szczerze, przez lata, jak patrzę na to, to patrzę też to w ten sposób, że to są też pewne takie, można powiedzieć, troszeczkę takie ściąganie oporów.
Krok po kroku i przez to zaczyna ten organizm troszeczkę się oczyszczać, inne rzeczy postrzegać. Oczywiście na początku możemy czuć jakiś tam może dyskomfort, no bo wiecie, zanim coś starego nas opuści, co na przykład tam zalegało, nawet nie wiedzieliśmy, że to jest.
Dyskomfort.
No, nie mieliśmy tej świadomości, nie jesteśmy w stanie tego też wszystkiego sprawdzić. To nagle ciało po prostu też tak troszeczkę uwalnia, luzuje, może jesteśmy bardziej zmęczeni, może potrzebujemy więcej oddechu. Nagle coś nas pcha do tego, tak jak sam powiedziałeś, żeby więcej czasu na przykład spędzać wśród natury, zacząć chodzić na spacery, coś ze sobą robić.
Tak. Tak.
Niekoniecznie to muszą być zamknięte przestrzenie, no bo wiesz, ja też próbowałem swoich, na przykład, ja miałem taką metodę, że ja kiedyś też tam ważyłem ze 126 kg, zanim zacząłem się tym zajmować.
Ile?
126, no, ale
Nie, no to ja 99,5 stówy nie przekroczyłem nigdy w życiu.
nie, ja przekroczyłem.
Ale ty wyższy jesteś, to wiem.
<laughs> No to nie, może nie było widać, ale byłem taki trochę ulepek. Ale to też było potrzebne na jakimś etapie. I próbowałem jakichś tam siłowni, ciężarów, zamkniętych przestrzeni. I próbowałem i to jest okej, ponieważ każdy jak próbuje i otwiera się, to znajduje też taki element, który jemu pasuje. Tak jak z medytacją, tak jak ze spostrzeganiem rzeczywistości.
Mhm.
Jeden będzie miał tą medytację przez spacer w lesie, ktoś inny będzie w zamkniętym pomieszczeniu z innymi wchodził w ten stan, bo to też jest fajnie, jak ktoś się może wprowadzić, to już jest w tym stanie, bo tobie też łatwiej przez to przebrnąć i może tak naprawdę ci towarzyszyć w tym procesie, bo sam przez to przeszedł, ale przeszedł, sam tego doświadczył, nie?
Tak.
To też jest fajne, żeby właśnie, tak jak ty powiedziałeś, spotykać i znajdować na swojej drodze też ludzi, którzy przez coś już sami gdzieś tam przeszli, przez jakiś ten.
No.
I teraz jakiś rejon, tak jak z tą świadomością, nie?
To jakiś rejon, no.
Bo my cały czas jesteśmy na poziomie otwarcia, się coraz bardziej otwieramy i kiedy byśmy już powiedzieli, że to już, o, chyba ja już zrobiłem ze sobą wszystko, wszystko oczyściłem, tak, to nagle mówisz, ja pierwszy raz jeszcze nie wiedziałem, że mam tyle rzeczy, nie?
Ta. Mhm. Tak.
I to jest w ogóle, i to jest chyba najpiękniejsze w ogóle w tym podróż, to doświadczenie nasze.
Tak.
A przy okazji też jest jeszcze ciekawe, nie wiem, czy już o tym mówić, ale powiem, bo tak mi akurat teraz przyszło, wiecie, czasami coś po prostu przychodzi, że wraz z tym procesem takiego oczyszczania, uwalniania się troszeczkę z tego ciężaru, no bo pomyślmy sobie, na przykład taki prosty przykład, mamy trochę metali ciężkich w ciele, mamy jakieś metale ciężkie, one tam zalegają, są takim, nie wiem, ołowiem, ciężarem
No to masz od razu stany zapalne, automatycznie.
i stany zapalne, ale to też jakby trochę nam koliduje, żebyśmy mogli wzrastać, bo to jest obciążenie.
Ale oczywiście.
I kiedy to obciążenie ściągamy, to wchodzimy na coś, ale też pojawiają się na naszej drodze różne zjawiska, różne sytuacje, różni ludzie, to też, bo przecież my się też nie znaliśmy, wcześniej w ogóle nikt tego nie planował, nie?
No oczywiście, że tak. Różni ludzie. No tak, no słuchaj, no
<laughs>
jak jesteś gotowy, to nauczyciel zawsze się znajdzie.
No.
I to jest mega. A ja uważam, że jak się uczyć, to tylko i wyłącznie od najlepszych. Często, gęsto w Starym Świecie, tak? Jak siedziałem w Starym Świecie, to słyszałem takie coś. Nie, bo wujek Marian powiedział, A wujek Marian, kurde, nigdy w życiu nie robi takie rzeczy, ale on już jest fachowcem, mimo że tego nie robił, ale ma autorytet swój i wujek Marian powiedział, to musi być po prostu prawda. I to było stare myślenie. Natomiast nowe myślenie patrzy na ludzi, którzy mają efekty.
Aha.
Czy to efekty na polu świadomości, czy to efekty na polu duchowości, czy to efekty na polu zdrowia. I ja czerpię od tych ludzi, a nie tak jak idziesz do służby zdrowia na przykład, większość lekarzy otyła, mają problemy, umierają kurde szybko, a ludzie do nich chodzą i się po prostu nie wiem czego oczekują. No jak popatrzę na gościa i on wygląda jak wygląda i ma mi mówić, co ja mam zrobić, żeby być zdrowym, no to tu jakiś, nie, zaraz mi się sprzeczność pojawia, to nie?
Przypomniało mi się coś, jak widziałem takie zdjęcie, jak właśnie takie zdjęcie takiego dietetyka, który miał delikatną nadwagę i właśnie mówił osobie, która ma co ze sobą robić, nie?
Mhm.
No, ale to fajnie, że poruszyłeś ten temat, bo to jest takie właśnie, że my możemy odczuwać, właśnie uruchomić ten proces odczuwania, nie?
Ale też wszystkich też nie wolno wsadzać do jednego wora, bo niektórzy mają naprawdę problemy zdrowotne, dysfunkcję już po prostu pewną. Nie wiem, mogą być po jakichś, nie wiem, mega przejściach, tak, po jakichś mega chorobach, które uszkodziły, nie wiem, organy wewnętrzne, różnie po prostu bywa, czy rozwaliły gospodarkę hormonalną.
Mhm. Każdy ma ścieżkę.
I to też nie jest tak, że wszyscy, tak, no, ale zdecydowana część po prostu przez swój brak niewiedzy, swoje niedbalstwo i tak naprawdę lenistwo. Nie chce nic ze sobą po prostu zrobić, bo mu dobrze, bo szybko. I zobacz, w jakim społeczeństwie my żyjemy. My chcemy, jako ludzie świadomi, nie wiem, zmieniać świat, ale jak już przyjdzie do działania, to tak, no niekoniecznie. Postanowienia noworoczne ostatnio, nie?
No, postanowienia noworoczne dobry temat.
To zajebisty temat, no nie? Ja nie wiem, ile tych roków postanawiałem, więc w tym roku postanowiłem nic nie postanawiać.
<laughs> To jest chyba najlepsze rozwiązanie.
<laughs> Bo słuchaj, no to jest ciekawy aspekt na tym polu energetycznym a propos. Wszyscy w jednym czasie postanawiają.
Mhm.
Więc energia się rozmywa na tak naprawdę, i dlatego te postanowienia też nie wychodzą.
Wiesz, no to jest dobre, co powiedziałeś pod tym kątem, bo ja patrzę na to teraz z innej perspektywy. Jakby postanowienie ty możesz zacząć tu i teraz. W ułamku sekundy tu i teraz podjąć tą decyzję, że coś zaczynasz robić ze sobą albo próbujesz coś robić. Czasami oczywiście jeszcze nawiążę do tego, że ktoś się nie rusza czy coś i to, co powiedziałeś, że ktoś nie można nikogo też gdzieś tam skreślać, bo może czasami jest też tak, że my nie patrzmy też, czasami po prostu patrzymy, że ktoś nam ma rozwiązać nasz kłopot, a może też się pojawia na naszej drodze po to, na przykład, w tytule jakiś tam autorytet czy coś, pojawia się tak zwany, nie?
Mhm.
No bo nie potrzeba aż takich eksperckich certyfikatów, żeby mieć, ale może on się też pojawia na naszej drodze po to, żeby nam czasami uświadomić, co my możemy i co my możemy dać światu i jemu możemy też w ten sposób, będąc chociażby spotkać tą osobę na swojej drodze, też że tak powiem, tak coś kliknie i powie, kurde, może zacznę od czegoś nowego, czegoś innego, może zobaczę, jak wygląda świat na zewnątrz, bo wiesz, w tym pędzie, stresie, w tym wszystkim, tak jak żyjemy, to zobacz, mówisz, ludzie, ktoś siedzi w bloku, ktoś siedzi w firmie, ktoś siedzi gdzieś tam w pędzie, dodatkowo informacje, jeżeli my się nie wylogujemy, tylko nasza uwaga podąża tak naprawdę za tymi stanami czy zjawiskami niskowibracyjnymi, to mamy ich coraz więcej na swoim polu i my nie możemy z tego wydostać, ale czasami osoba, która wpadnie i nagle będzie taki przełom w postaci jakiegoś takiego, nie wiem, zdarzenia, które może wyda się na pierwszym rzucie bolesne, no ale też żeby nasiono się wybiło z ziemi, to też tam jest ból, ile energii, mocy jest potrzeba, żeby to wszystko zaczęło rosnąć, ile wiesz, minerałów, wszystkiego jest potrzebne do tego, żeby nawet takie drzewo przez tyle lat wyrosło, ale na początku to nie było takie duże drzewo, nie?
No.
I tak samo jest z nami. I to jest ciekawe właśnie, co powiedziałeś pod tym kątem, bo tak naprawdę w tym wszystkim, z tymi postanowieniami, to jest też jeszcze pytanie, bo powiedziałeś, że w jednym momencie wszyscy postanawiamy.
Mhm.
I teraz pytanie, czy tak naprawdę mamy w jednym momencie to robić? To też jest dobre pytanie.
Mhm.
Możemy robić to w osobnych momentach, kiedy jesteśmy, czujemy się ze sobą dobrze, żeby nie było w tym takiej presji, bo teraz umówmy się. Pomyślcie sobie tak, to jest tak jak troszeczkę z ćwiczeniami, z dietą, etc. Jeżeli w tym będzie presja, jeżeli będzie w tym stres, to co to będzie dla komórek?
To nic nie da.
Co to będzie dla naszego ciała? Jaki będzie efekt tego, jeżeli przyczyna była z musu? No to efekt sprężystości niestety po pewnym czasie pokaże nam jakiś efekt, a później pyk, powrót do tego, co było.
Mhm.
I tak samo tutaj. Jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, ja tak to postrzegam, jeżeli łączymy się wszyscy i z poziomu, to można poczuć, z poziomu braku, bo nie mam odpowiedniej wagi, nie mam odpowiedniego wyglądu, nie mam czegoś, jeżeli nie popracujemy nad tym, i tu już wchodzi ta strefa właśnie bycia ze sobą, bycia z sobą, wylogowaniu się z tego wszystkiego, co mówię. Ja nie mówię, że to, co ktoś mówi, jest nie takie, jak powinno być. Szanujmy każdego takim, jakim jest, to, co mówi na danym poziomie, też nam jest to potrzebne i to też po części jest trochę nasze, bo też inaczej kiedyś mówiliśmy i teraz ktoś na przykład mówi to, co my kiedyś mówiliśmy, a teraz my się zgadzamy.
No przecież nie będę wyśmiewał ludzi, no jak sam taki byłem, no to kurde, no ja pierdzielę. No nie o to w tym chodzi.
No właśnie ten szacunek do tego wszystkiego i wiesz, i teraz jak wyeliminujemy tą przyczynę, czyli ten stan jest ważniejszy, czyli jeżeli ja patrzę na to w ten sposób, jeżeli ja tak obserwuję po sobie, oczywiście to nie, u każdego zadziała inaczej, niech znajdzie swoją własną drogę, bo to też jest fajne, żeby każdy gdzieś tam odnalazł swoje te, można powiedzieć, tą falę taką swojego jestestwa, tego, gdzie się uzupełniamy wspólnie i każdy z nas uzupełnia ten świat, wzbogaca, gdzie jeżeli czujemy, że jest jakaś presja, bo jest jakiś mus, że my musimy teraz, bo jest postanowienie noworoczne, bo wszyscy mówią, że to jest postanowienie noworoczne, że to jest nowy rok, etc., To wyeliminujmy to, żeby to nie wynikało z tego, żeby to było po prostu nasze takie wewnętrzne coś, co my byśmy chcieli zaimplementować, a uwierzcie się osoby, rzeczy i to, co nam będzie potrzebne do tego, żeby to się zrealizowało, to się po prostu zaczyna realizować. Tylko ten stan jest ważniejszy.
Mhm.
Ja tak patrzę na to, że ten stan po prostu jest od tego stanu wyjść, żeby zaobserwować, żeby to nie było. Piszą wszyscy, to my piszemy. Ja pamiętam, kiedyś byłem na jakimś takim szkoleniu i tam kazali wszystkim pisać, co to on będzie miał. Samochody, to, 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 wiesz, takie szkolenia z rozwoju, nie?
Mhm. Coachingowe, no.
No ja mówię, kurde, to wszyscy mają pisać to samo? Mówię, wszyscy chcą tego samego. Tak naprawdę po części my wszyscy szukamy tak naprawdę tego spokoju, szczęścia, żeby czuć się dobrze, być zdrowym, żeby być w harmonii z innymi, żeby nasze relacje były fantastyczne, żebyśmy się otoczyli super ludźmi. I po części jakbyśmy na to zaobserwowali, nie wiem, czy to zwróciłeś na to, Arek, uwagę, że w momencie, kiedy zaczynamy coś robić ze sobą, oczyszczamy się, to <clears throat> na początku, kiedy już pozytywnie zaczynamy myśleć, patrzymy, że jest wszystko fajne, że akceptujemy wszystkich, to pojawiają nam się zazwyczaj na naszej drodze jedno i drugie zjawisko.
No.
Czyli takie zjawisko, wiesz, czegoś, co jest pozytywne, fajne, a z drugiej strony takie przeciwieństwo.
Wszechświat mówi, sprawdzam.
Krzysiek mówi, sprawdzam, ale czy też nie pokazuje nam na przykład tego, tak jak teraz mi właśnie to przychodzi ostatnio, jak chodzę na spacery, czy też nam nie pokazuje tego, że my tak naprawdę mamy tą jedną, mamy ten plus, mamy ten minus i my mamy w tym płynąć i mamy tak naprawdę być synchronizowani z tym wszystkim, żeby nie wypierać jednego, żeby teraz nie pójść ze skrajności w drugą, że to
No ale jak wyprzesz, to automatycznie, no stary, no i to znowu jesteś w kaczy, bo jesteśmy blisko pewnego miejsca.
wypierasz część siebie.
<laughs> No to jest racja jak najbardziej. Ja bym tutaj jeszcze poruszył temat, słuchaj, zobacz, jak to wszystko jest skonstruowane. Ludzie w miastach mają zdecydowanie mniej szans na to, żeby otworzyć oczy, bo są fale elektromagnetyczne, wiesz, bo te miasta są zbudowane w sposób po prostu nieprzyjazny. I teraz to, co powiedziałeś, ja znowu uważam tak, jeśli czasami nie przymusimy się, tak, czyli załóżmy, nie chce mi się rano wstawać o 5:00, a dobra, włączę sobie drzemkę, no bo mam ja na przykład do Warszawy.
Bo mam jechać do Warszawy.
I wiesz, nie wstanę z tego łóżka, się nie przymuszę, no to powiedzmy, no będę leżał i się nic po prostu nie zmieni. Do momentu, w którym wszechświat na przykład stwierdzi, no okej, nic nie zmieniasz, to ci tak jebnę w łeb, przepraszam za wyrażenie, że po prostu strybisz i wtedy się pojawi dopiero stres. Bo zobacz, bo ja na przykład jak otwierałem oczy, to na raty. Nie, że tak raz, no i ten proces dalej trwa. To nie jest tak, że on się zakończył, że teraz guru i nie wiadomo co, bo to broń Panie Boże. Natomiast odbywało się to na raty i za każdym razem w moim przypadku, stary, ja byłem na kolanach.
Sprowadzało się do tego.
No, dam ci przykład z budowlanki na przykład.
Ale poczekaj, ale jeszcze jedna ciekawostka, co powiedziałeś.
No.
Byłeś na kolanach, ale czy potem nie wyskoczyłeś kolejny poziom wyżej, już to było z każdym razem wyżej, wyżej, wyżej?
No ale oczywiście, że tak.
No.
Dam ci przykład z budowlanki. Rozwaliłem sobie kręgosłup. Groziła mi operacja. Lekarz mi powiedział, że najlepiej to, żebym zmienił zawód. Dobrze powiedział. Natomiast ja mówię, <laughs> jo, tylko to potrafię. Co tam, kurwa, dopóki wiesz, gdzieś tam jeszcze się potrafię poruszać, no to w porządku, a potem się będę martwić. Takie było moje podejście. Potem wszechświat spowodował, że dostałem łokieć tenisisty. Rozwalony kręgosłup. Miałem 30 lat, ręka mi po prostu spadła. Bezwład. Łokieć tenisisty. Następne ostrzeżenie wszechświata. No i takie ostateczne, bo nie chciałem zmienić tej decyzji, bo ja dalej w tej budowlance pracowałem, bo stwierdziłem wtedy, że jak dobra Boże, dałeś mi drugą rękę zapasową, więc śmigałem lewą ręką. Taki uparty, taki głupi, że nie widziałem tych znaków. Nie? No to w końcu wszechświat spowodował, że dostałem przepuklinę. I wylądowałem na 3 miesiące w łóżku. Jak wylądowałem na 3 miesiące w łóżku, to zacząłem się drapać po głowie. Mówię, co tu jest nie tak? I chłopie, musiałem się z tym lekarzem przeprosić mentalnie. Mówię, no czas na zmianę. Ja wtedy radykalnie podjąłem decyzję, że zmieniam moje życie, koniec dyskusji i od tamtego momentu zacząłem się uczyć właśnie nowych rzeczy. I tutaj znowu, a propos, też się odwołam do nagrania z Asią, które było przed tym. Także polecam serdecznie, zobaczcie sobie. Ktoś odwalił 90% dobrej roboty. To naprawdę bardzo dobre nagranie, a w komentarzach gdzieś tam na fejsie się dowalili, że Asia jest umalowana.
Mhm.
I teraz jak to świadomy człowiek może się malować? To, słuchajcie, wchodzimy w takie po prostu absurdy i jeden na drugiego, zamiast się wzajemnie wspierać, to mamy taką mentalność, że się cieszymy, jak ktoś się kurwa przewróci.
No to jest, wiesz, ja powiem ci szczerze, to też może my kiedyś też coś takiego zrobiliśmy, tylko trochę w innej formie, nie? Komuś na przykład w jakiejś innej płaszczyźnie mogliśmy coś takiego wysłać, nam się pojawia. To też jakby prosiło o ukochanie. Ja uważam, że wszystko generalnie prosi o miłość, generalnie, nawet jeżeli tak mówi. No bo to tak jakbyśmy przyjęli sobie na przykład, a po co człowiek świadomy chodzi ubrany, nie? Przecież możemy chodzić nago i też będzie fajnie, nie?
No.
No ale pamiętajcie, <laughs> no morsować by można było,
Ty, ale to by było fajne, stary. Mam nadzieję, że dojdziemy do tego poziomu świadomości. <laughs>
<laughs> może na przykład tak być, nie?
Mhm.
No ja myślę, że wiesz, że to jest po prostu czasami, ja powiem ci, czasami się spotykam z czymś takim, że pierwsza taka fala i obserwuję swoje emocje. Jeżeli to nie są emocje, tylko bardziej idzie w tym kierunku takiego uszanowania i takiego kochania tego, że ktoś nam napisał, często my nie potrafimy, bo nikt nas nie nauczył i programy, wiesz, każdy z nas wychował się troszeczkę, niby jesteśmy w jednym świecie, wszyscy jesteśmy połączeni, ale każdy różne programy gdzieś tam odziedziczył. Czasami nie potrafimy po prostu powiedzieć, Chciałbym z kimś porozmawiać, chciałbym o czymś porozmawiać. Czasami zaczyna się od zaczepki. Nie wiem, czy ty zwróciłeś uwagę, ale ja to zwróciłem. Czy takie relacje, takie na przykład fajne, trwałe relacje, które mamy w życiu, czy one nie powstały z tego, że na początku był jakiś, ktoś nas kurna po prostu, wiesz, tak machnął, jak ja ci zaraz coś zrobię, nie?
Hmm?
I nagle później to były z tego przyjaźnie, nie? Jakieś szkolne jakieś tematy, wiesz, i nagle ty jesteś po prostu z tą osobą zżyty, tak jakbyś był połączony, nie?
Ty, ale to ja ci dam taki... Właśnie. Taka sytuacja mi się przypomniała. W szkole przyszedł taki nowy chłopak do szkoły. Pozdrawiam serdecznie, jeśli mnie oglądasz. Rok starszy. I zaczęliśmy się po prostu tłuc. Wszedł cwaniak, wiesz, na moje terytorium, ja cwaniak, wiesz, o co chodzi. Także było wesoło. No i po szkole żeśmy się umówili na męskie załatwienie sprawy. Więc zaczęliśmy się tłuc.
Tak to kiedyś było.
No i było fajnie, super. Usiedliśmy potem na rowie, na serio. Usiedliśmy. Mówię, stary, idziemy na piwo. I <laughs> kurwa, od tego momentu żeśmy się stali kumplami.
No, ale zobacz, co jest ciekawe.
Rozumiesz?
Upuściliście troszeczkę tej takiej, można powiedzieć, niedobrej krwi, która miała odejść, czyli coś.
Tak, tak.
Widzisz, ja na przykład postrzegam teraz to jeszcze, jeszcze głębiej, że my pamiętamy, co jest tutaj, nie? Od tego momentu, kiedy tutaj przyszliśmy i jesteśmy teraz w tej rzeczywistości, w tym momencie, ale my nie pytamy, to, co było kiedyś wcześniej.
Mhm. Tak.
I może ktoś nam miał coś oddać, a my mieliśmy oddać coś komuś. Temat został załatwiony, rozwiązała się sytuacja i teraz możemy normalnie współpracować, nie?
Dokładnie. Dokładnie.
Albo ktoś jest posłańcem nawet czegoś, co ktoś inny nie miał odwagi zrobić. Nas to spotykamy, to przyjmujemy na klatę i dzięki temu, kurde, później tworzą się naprawdę fajne relacje, prawdziwe relacje, nie?
Mhm.
No bo kto powiedział, że wiesz, to też jest taka rzecz, że my też często mamy wymianę zdań, każdy z nas ma jakąś wymianę zdań i nie musimy się zgadzać, ale to jest właśnie w tym najciekawsze, że jeżeli to wywoła we mnie coś, na przykład jakaś detoksyfikacja, jakieś słowo, cokolwiek, wywoła we mnie coś, nie?
No oczywiście. Mhm.
Wywoła, to to mi pokazuje, co jest we mnie do uzdrowienia, tak? Co powinienem uzdrowić, co powinienem zaakceptować. Bo skoro ktoś mi to z zewnątrz, na przykład fajnie, to jest w ogóle uzdrowiciel, który pokazuje, jest na mojej drodze. Nagle mi, kurde, ale mi dał gwoździa. Wdzięczny ci jestem, super, chodź tutaj, no niesamowite, dobrze, że mi to pokazałeś, bo bym nigdy na to nie zwrócił uwagę, ale nie brać, nie wchodzić w to i nie tworzyć sobie z tego jakiegoś przeciwnika, tak, bo będzie tego więcej.
Ale katastrofy, tak. Mhm. Dlatego ja wyszedłem i tu się zgadzam z tobą. I to zobaczcie sobie znowu na kanale, sfreszujcie sobie filmy, jak wparowałem do sklepu i na wojnę z policjantami. W czasach, gdy się wchodziło w kagańcach i w tej całej reszcie tego obłędu.
No.
No to chłopie, jak gdzieś się nie obróciłem, to byli policjanci. I to nie chodzi mi tylko o przypadek tego sklepu, ja sobie tam z nimi fajnie poradziłem, wszystko okej, ale byłem w postawie walki. Więc Dziadzia Wszechświat stwierdził, ja nie wiem, po co Irokez chce walczyć, ale jak chce walczyć, ja mu dostarczę tyle zawodników, że tak.
Tylu przeciwników.
No i ja w pewnym momencie mówię, ja pierdzielę, gdzie ja się nie obróciłem, to ja musiałem właśnie no, walczyć o swoje. Natomiast gdy przestawiłem swoje myślenie, mówię, ale po co mi to?
Mhm.
Po co mi to jest potrzebne? To nagle się okazało, że ten świat Niebieskich sygnałów, że tak powiem, po prostu zniknął z mojego życia. Nie ma.
No to jest, wiesz, to ja myślę, że wszystko, co jest tutaj, to jest tak naprawdę też dla nas. I też jest wykreowane, jest po części potrzebne, nie? Więc łatwiej jest to chyba szanować, ale widzisz, powiedziałeś jedną rzecz, nagle to zniknęło.
No tak.
A gdybyś tego nie uszanował, w końcu byś sobie nie przestawił tego, to tego więcej i więcej i więcej by się wszystkiego pojawiało.
No tak.
Tak samo jak jest na przykład, wiesz, chodzimy w jedno miejsce i upieramy się, że tam będziemy chodzić, bo tam to się rozwiązanie. I nawet w tym filmie ostatnim, co mówiliśmy właśnie, zresztą fajnie, wiesz, ludzie chodzą 10 lat, jakieś przestawienia, ustawienia, podpinania, dopinania, etc. A tak naprawdę to wszystko jest w nich. I jak ktoś za ciebie nie weźmie tego, co jest twoje, ty masz pewne swoje klocki poukładać, ty masz pewne swoje klocki ułożyć.
Mhm.
Ktoś ci może tylko coś podpowiedzieć, ale nikt nie weźmie odpowiedzialności za to, co ty masz do zrobienia, ponieważ każdy z nas ma odpowiedzialność, ale mamy też jeszcze coś więcej, czyli taką wspólną odpowiedzialność, że jeżeli wzrastamy i ta świadomość rośnie, no to też ta świadomość rośnie i dzięki temu my jesteśmy w stanie łatwiej zauważać pewne rzeczy, jakby pewne rzeczy tak troszeczkę z innej perspektywy, że kiedyś też nasza była taka reakcja, że kiedyś ktoś nas zapowiedział, ale już teraz wiemy, że nie możemy też za bardzo w tym ingerować, ponieważ każdy musi przejść swoją drogę, ale możemy się dzięki temu wspierać i szybciej przeskakiwać też na te różne poziomy, nie?
Tak. Mhm. Ja wczoraj rozmawiałem po nagraniu i z Asią, i z Gosią, także pozdrawiam Gosia serdecznie i Asia również. Słuchaj, jeśli są ludzie zabetonowani, tak? Tak jak ja byłem, no zabetonowany, że miałem takie, wiesz, matrixowe myślenie, totalnie.
A co to znaczy?
Nie widziałem szerszej perspektywy, o świecie energii to tak, stuka się po głowie i tyle.
Mhm.
Takie było moje myślenie, czyli byłem zabetonowany w jakimś tam swoim małym ogródku. I ja z mojego doświadczenia wiem, że gdybym nie dostał impulsu z boku, gdyby ktoś mi nie pokazał, jak na przykład medytować.
Mhm.
Wszyscy mówią, idź pomedytuj. No i ja siadałem w pokoju, zapalałem kurwa się świeczki, zapalałem kadzidła, zasłaniałem okna, włączałem muzykę i medytuję. A medytacja, no to usłyszałem, że to, żeby myśli nie było, więc ja myślałem, żeby nie myśleć. <laughs> Więc jak ja myślałem, żeby nie myśleć, w pewnym czasie, delikatnie rzecz ujmując, odsłoniłem te okna, zakończyłem ten proces, oczywiście wkurzony, że znowu nie wyszło. I ja bym to robił przez ho, ho, ho czasu, dopóki się nie znalazł człowiek i powiedział, stary, ale medytacja to jest to i to. I ten stan można wprowadzić w taki sposób i w taki sposób. Mówię, ja pierdzielę, odkrycie. No i jak posłuchałem jego wskazówki, no to nagle się okazało, że potrafię medytować.
No ale fajne, w ogóle to jest niesamowite, co tu właśnie powiedziałeś, bo mi też to przyszło dzisiaj, jak jechałem, Mówię, to jest taka też jedna strona takiego wahadełka, nie? Pomyślmy sobie tak jak ta bujawka, nie? Bujawka się buja i jest tu i tu. A ja coraz bardziej dostrzegam to, że tak naprawdę my powinniśmy być gdzieś tam pośrodku i nie wchodzić w żadną, bo tak jak zacząłeś mówić przed chwilą o tym, że z jednej strony tak, mam nie myśleć, ale myślałeś o tym, żeby nie myśleć, więc powiesz teraz z drugiej strony, dalej byłeś generalnie teraz na minusie, wcześniej może byłeś na plusie, ale nie było tego balansu, żeby to sobie płynęło, bo był dalej ten opór, czyli nie było tego przepływu, a gdzieś tam chodząc, czy gdzieś idąc przez las, czy coś, w pewnym momencie, po jakimś zjawisku na przykład, gdzie wyszedłeś sobie, nagle odkryłeś swoją metodę, która ci po prostu sprzyja i daje ci po prostu niesamowite połączenie.
Tak. No jest taki sposób na przykład na 3 dni w lesie spędzenie i trzeciego dnia, ale to jest fakt, ja to sprawdziłem, coś w naszym mózgu po prostu klika. On zaczyna pracować całkowicie inaczej, właśnie jest czystość, pojawia się ostrość, ale nie w lesie, że bierzesz komórkę i przeglądasz face'a, <laughs> tak żeby była jasność.
Teraz 3 dni w lesie.
No właśnie, no to nie, to w ten sposób to zero kontaktu z zewnątrz.
Nie o to chodzi. Nie, to trzeba wyjaśniać. To nie chodzi o to, żeby być podłączonym do internetu, tylko po prostu pobyć ze sobą.
Dokładnie, tylko spędzić właśnie czas sam ze sobą i wtedy natura nam no, niesamowicie pomaga, robi niesamowite rzeczy. I tutaj dla wszystkich, którzy, naprawdę wszystkich, którzy chcą ruszyć z miejsca, czy to w tematach rozwojowych, czy to w tematach zdrowotnych, naprawdę posłuchajcie ludzi, którzy już przeszedli ten etap, bo po co wy macie krążyć, wymyślać koło na nowo, jak możecie się po prostu zapytać, dowiedzieć albo skorzystać z jednej, z drugiej metody i po prostu lecieć do przodu. No to jest czas, w którym my się mamy rozwijać i wzajemnie napędzać i korzystać z naszych potencjałów. Asia ma pewne umiejętności, to masz pewne umiejętności, ja mam inne, Gosia ma jeszcze inne, więc napędzajmy się wzajemnie. Kończymy, bo coś mi w gardło wpadło i zacznę zaraz kasłać.
Służy klimat ci nie... Nie, sprzyja ci klimat. Po prostu jakiś proces.
Nie no.
Może ostatnio dużo mówisz.
No teraz dużo powiedziałem, no nie?
<laughs> Ale to też dobrze.
Dobra, Dominik, ja myślę, że... Czekaj, 25 minut?
Ja dzisiaj miałem taką rozmowę ze znajomą, wiesz?
Mhm.
Miałem taką rozmowę właśnie też a propos tego, że ją nagle zatkało, nie? To mi wspomniało mi się z tym, tutaj ją zatkało po prostu, nie?
Mhm.
I wiesz, ja z tego, czym się zajmuję, ja mówię, super. Mówię, może po prostu mówisz, wyskoczyłeś ze swojej fali na chwilę, o czymś coś powiedziałeś, albo właśnie teraz jest proces oczyszczania i ona, akurat mówię o tym przykładzie, nie mówię o twoim, że coś skoczyło, czyli chwilę na przykład, wiesz, nie, pauza, nie trzeba po prostu mówić, pobyć ze sobą i to jest ciekawe, jak ktoś ma dużo rzeczy do zrobienia, nie?
Pauzę.
Na przykład zaplanuje sobie rzeczy i to jest tak jak z tym planowaniem noworocznym, nie?
Mhm.
Bo teraz zobacz, co jeszcze do tego nawiążę. Jak to jest, że jest w tej presji, jest w tym braku i nagle ci coś wyskoczy, na przykład 2 tygodnie leżysz, nie możesz funkcjonować i teraz co przychodzi takiej osobie, jeżeli to była z braku, przychodzi, ojej, to ja już nie dam rady, to poczekam do następnego roku.
Szło. Mhm.
Nie, nie czekaj. Nie czekaj też do tego, aż będzie nowa data, no bo to jest tylko cyferka, jakaś tam cyferka 2, 3, 2, 4, co nam się będą zmieniać.
A, żeby się nie zniechęcać, tylko po prostu cyk.
Żeby się nie zniechęcać, w każdej sekundzie. Też może być pewna zmiana, bo możesz zobaczyć, że na przykład, wiesz co w sumie zaplanowałem?
Żeby nie tworzyć sobie takiego oporu, że na przykład nie zrealizowałem tego, co zaplanowałem, tylko patrzeć na to w obecnej chwili, co zrobiłem i co robisz dla siebie, co robisz dla swoich bliskich, co się zmienia w twoim otoczeniu.
Co zrobiłem?
Może ty tego nie dostrzegasz, bo i w pewnym momencie my nie widzimy pewnych rzeczy, bo ich nie dostrzegamy, ale przychodzą, ktoś zawsze się pojawia na naszej drodze, kto nam mówi, kurde, ty to robisz to, albo ty to w ogóle potrafisz mówić, albo ty potrafisz robić niesamowite rzeczy takie. I ty mówisz, kurde, rzeczywiście, ty, jak ktoś już to mi to mówi, to może tak jest, nie? Może powinienem iść w tym kierunku, nie?
No tak, wiara w siebie. No.
I może dzięki temu uzyskałeś właśnie większą pewność siebie i zmieniło ci się o wiele więcej, tylko jeszcze może ci się nie zmaterializowało to, co byś chciał, co zapisałeś na tej kartce, ale to po prostu jest. To po prostu jest i to jest tylko kwestia czasu. Zmieniłeś troszeczkę kierunek, nie wyrzucasz sobie i nie robisz sobie wyrzutów z tego, że zmieniłeś ten kierunek i zmieniłeś plany. Po prostu może coś dla ciebie albo ktoś, albo ty sam sobie masz o wiele inną, wyższą, inną drogę tego, gdzie masz podążać, ale obserwuj swój stan, jak zaczynasz się wtedy czuć i jak zaczynasz czuć inaczej i postrzegać inaczej i co to ci daje w obecnej chwili, w tym momencie ten stan jest po prostu, wiesz, wszystkim, co masz, nie?
Plan planem, bo ja też sobie wyznaczam jakiś tam plan, ale nie trzymam się go sztywnie, ponieważ teraz w dzisiejszych czasach jest tyle zmiennych, tyle rzeczy się po prostu dzieje i to na świecie, i na energiach, i politycy wymyślają jakieś różne dziwne sprawy.
Mhm.
To jest czas zmian.
Mhm.
Więc my nie możemy się zakotwić w starym świecie, zaplanować sobie, jak będzie wszystko, no, nie wiem, coś tam po prostu przebiegać i trzymać się tego kurczowo, tylko trzeba być elastycznym. To jest czas właśnie, żeby być elastycznym i przede wszystkim nie katować siebie za to, że się czegoś nie zrealizowało, albo że się potknęło, coś się po prostu nie udało.
No tak, że coś zrobiłeś dzisiaj.
Nabrać po prostu dystansu.
Dokładnie. I umiejętnie troszeczkę się poruszać na tym, płynąć jak na tej fali. Utrzymywać tylko balans, tak? Umiejętnie szybko się przelogowywać. Okej, tutaj to się przelogowuje, tu, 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 ale jakby już nie wracam do tego, nie trzymam, rzucam te obciążenie, to co mi kotwiczyło, etc., żeby było lżej, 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 nie?
Tak. Dobra, kochani, napiszcie, co o tym myślicie.
Super.
Napiszcie, czy jakieś wątki was zainteresowały, czy rozwinąć po prostu temat. Dominik, ja tobie, stary, dziękuję z całego serducha.
Dzięki.
Wdzięczności. No i co? Pozdrawiamy serdecznie z Warszawy, widzów z Warszawy również. Także trzymajcie się, kochani, i do zobaczyska. Na razie.
Na razie, heja.